Halo, halo, serdecznie witam was bardzo, bardzo już w 12 odcinku Dzień z życia admina i dzisiaj znowu sobie nie łapiemy cheaterów, tylko znowu będziemy sobie po prostu tutaj na freebuildzie robić sobie event ban czy szpan. Skrzyneczkę już mam, tak więc zaczynamy. Od razu napiszę. Zaczynamy sobie ban czy szpan i już zaraz zobaczymy. I pierwsza osoba, która się tutaj tepnie, to będzie Komi. Idźmy sobie od góry, żebym się nie pomylił, tak jak przy ostatnim odcinku. Witaj bardzo serdecznie, Komi. Jesteś pierwszą osobą. Weź sobie skrzyneczkę, otwórz. Co ci poleci? No, halo? No nie, i banik na... To jajku, znowu nie poprawiłem tego, no nie. I od razu smutna buźka, bo tu już pierwszy ban poleciał, ale dzisiaj czuję, że będzie banowane. Dobra. To jest następny Kamil. Kupę, okej. Kamil Kupę. Bardzo fajny nick. Proszę bardzo, witaj serdecznie, tu się znajdujesz ten. Czekaj, czekam pod kurczaka. Proszę bardzo serdecznie, skrzyneczkę. Sobie otwórz. Otwórz sobie tą skrzyneczkę, no halo. Chodź tu. Otwórz skrzyneczkę. Kamil. No halo, no otwórz skrzyneczkę, no. Nie rozumiesz? Jeszcze raz ci napiszę. Otwórz tą skrzynkę, no. O, dokładnie. O, Trzcinę wygrał. Co prawda nie jest to super, dobra. Tak więc się od razu tepniemy na spawna. Oni nie wiedzą, jakim sobie tutaj schematem działam, więc po kolei wszystkie kolejną osoby biorę. O, chodź tu. Kejubi. Tak więc proszę bardzo. Dobra, myślę, że każdy po kolei. No otwieraj, szybko. Ojejku, na minutę dostał bana. Okej, dobra. Był już, więc Kamil był, MC Kuba, okej. Dzisiaj tak szybciutko, tak tutaj chcę powiedzieć tutaj o tym, że są nowe edycje, się zbliżają. Dokładnie w piątek startuje Easy HC o godzinie 12. O! Gzy. Tak więc od razu cię wytepam. Co bardzo ładnie wylosowałeś. Kuba był, teraz... O, teraz ja, otwieram. O, dobra. Ja już byłem, teraz no life. No life. Okej, dobra. No life, chodź tu proszę bardzo skrzyneczkę. Tak więc są nowe edycje, tutaj gdzieś się pojawia anotacja do filmiku, tam gdzieś mówiłem o nowych edycjach. Ogólnie No, event na YouTube'a. No i nie zdążyłem mu powiedzieć. No nie. Jak teraz smutno jest. Dobra, teraz jest Onidu. TP Nidu niech będzie. Chodź tu, Nidu. Serdecznie witam. O. Chodź tu tutaj, tak? I proszę bardzo. I Nidu teraz otwiera. No co otworzysz? No halo, szybko, raz. Otwieraj. No otwieraj, dobrze. O, 5000 zgarnął, ale ładnie. Ile on ma hajsy? O, ale halo. Ile on kontakt zdobywa? Który ma poziom górnictwa? O nie, chyba muszę zmniejszyć ten drop z górnictwa, bo to ma 60 level już. Dobra, kto teraz? O, Play Gamesowy niech będzie. Okej, Play Gamesowy, chodź tutaj z głową smoka. I chodź tu bardzo serdecznie, otwieraj tu skrzyneczkę. 1000 hajsiku, o. No właśnie, wy tam macie tyle hajsu, bo po prostu. A, dobra. Ten się tepnął. Tak, w takim razie teraz Serewiusz, okej, Serewiusz, chodź tu do mnie. Chodź tu. Chodź. Ruszasz się, czy się nie ruszasz? Serewiusz. Halo, Serewiusz. Chyba się nie ruszasz, tak więc straciłeś na razie swoją szansę. Bardzo mi przykro. Serewiusz był. O, Dat Fresha tepnę sobie. Okej, Dat Fresh. Bardzo serdecznie witam. Chcesz? Skrzyneczka dla ciebie. Ruszasz się, ruszasz się, dobrze. Tak więc otwórz. Jeszcze mu napiszę, bo to. Halo. Dat Fresh, otwórz tą skrzyneczkę. Masz. No i banik, no niestety, bardzo mi przykro. Dat Fresh wylosował bana. Playing Gamesowy był, teraz Unit niech będzie. Chodź tu, Unit. Bardzo chodź tu. Chodź, proszę bardzo, skrzyneczka dla ciebie. Unit, no teraz zobaczymy, co ty wylosujesz, tak się śmiejesz z kolegi, co? No otwórz. Nice. Muszę wam dodać jakieś nowe bloki tych skrzynek. Dobra. Unit był, teraz Adarkus. Niech będzie Adarkus. Chodź tu, Adarkus. Z tyłu masz mnie. Tu proszę bardzo. O. Czekajcie sobie jeszcze jakiegoś tutaj zwierzaczka, pan. Kurczę, myszka mi się przez chwilę zbagowała. O nie. Co mi się tu stało? Myszka, czekajcie chwilkę. Jakiś paproch mi się dostał pod myszkę. Dobra, już wszystko spoko jest. Okej, idzie też. Okej, dobra. Po Adarkusie jest Ali Gdańsk. O, helperka, chodź tu, helperko. Alicjo, proszę bardzo. Skrzyneczka, no, otwórz to. Z tyłu masz.
No już. O, 1000 hajsiku, dobra. Okej. Kto teraz jeszcze nie był? Ali Gdańsk, dobra, niech będzie bestia. Bestia, chodź tu bestia. Nie wyglądasz jak, co prawda jak bestia, ale proszę bardzo. Proszę, to dla ciebie, otwórz sobie. O, banik na 5 minut, no. <laughs> No niestety. Ojejku, jaki ten event jest śmieszny. Dobra, TP... Może nie śmieszny, co trollowy, dobra. TP Fox... Okej, chodź tu. Foxtrofala... Foxtrola... Foxtrolafa. Foxtrolafa, okej. O, dostał trzcinę. Na tamtym evencie chociaż była opłacalna, teraz już chyba każdy to ma. Hał. Pieseł mi. Proszę bardzo, dla ciebie. No halo. Fresh. Fresh. Masz skrzynkę, no masz. Otwieraj. 5000, ale pięknie. A ile masz hajsu? No dla was to ja... O nie! Halo. To jest jakieś... To... Nie, nie. Ja po prostu nie rozumiem, bo oni po prostu non-stop, no life mają jakiś tam... Patrzcie, zaraz wam pokażę ich levele. To jeszcze mi został. Mateusz, okej. Zrobię jakieś normalnie daniny na rzecz państwa. 10% dziennie będzie zabierane. No, ty byłeś bardzo szybko. Kto jeszcze został? O, kapusta. Jeszcze kapusta i... TPX kapusta. Chodź tu kapusta. Kapusta, proszę bardzo. Otwórz sobie. Trzcina bardzo ładnie. I TP spawn kapustka. Okonka chyba jeszcze ominąłem, tak? O, ominąłem okonka, zapomniałem, dobra. O, bardzo ładnie. TP, okonek. Okej, nie będzie jeszcze do mnie. Chodź tu, okonek, bardzo. O, kwiatek masz. Kwiatka masz, proszę bardzo. Tak się kręcisz. No, otwieraj. Aj, banik. A, banik, o nie! O nie, banik. Chyba na tym się skończy ten. Dosłownie na tym się tutaj skończy, tak? Chociaż nie czekajcie. Dobra, to jeszcze raz zasłonię. Zasłonię normalnie jak w tamtym evencie. Takie rzeczy. Takie rzeczy normalnie. I to jeszcze na odcinku. No nie, jeszcze 40 sekund mam. Więc nie robię tego eventu. Co ty mnie bijesz? Ja chociaż mam skina bardzo ładnego. Wręcz. O nie.
Wcale o tobie nie zapomniałem. Dobra, jeszcze 19 sekund. No halo, szybko, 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 szybko. No chciałem, że to było to ostatnia skrzynka, a to ten... No, dobra, jeszcze 10 sekund. Tutaj zaraz się otworzą inne serwery. A, i Freebuild będzie przeniesiony na wersję 1.10. Tak, tutaj, to już i tak będzie koniec, ale chcę wam jeszcze pokazać, jakie tam levele chore tutaj nakopali. Coś, co powinienem chyba zmienić już. Zaraz, Wart wraca. Odpalimy GM, proszę bardzo. Co tu się dzieje w ogóle? Proszę bardzo. 52 level. Co to ma być? Jak... Zaraz wam pokażę mniej więcej, ile ja zarabiam za wkopanie jednego na drugim levelu. To jest po prostu jakaś patologia. Hit kill off. Wprowadzę daninę osobistą dla mnie. Patrzcie. Wykopałem sobie 4 koble, dostanę ile? No halo. O, dostałem tyle, ale patrzcie, za wykopanie tego. Okej, zaraz jeszcze się ich spytamy. Niech powiedzieć, ile ci leci za wykopanie. No ile ci leci za wykopanie diaksa, bo to mnie to strasznie interesuje. No dobra, to w takim razie go sobie tutaj tepniemy. Zaraz zrobimy teściki. Chodź tu. No dobra, nauki niech będzie. No chodź, dobra, dla dobra nauki. Ile ci wyleciało, bo tutaj, wiecie, to jest takie dosyć ciekawe, ile. Widzicie, patrzcie, po jakie, tutaj 10 prawie dolarów dostał. No po prostu, ja się nie będę wypowiadać, tutaj po prostu taka zgraja siedzi. Oni kopią sobie cały czas, cały dzień kopią. Wczoraj to chyba 10 godzin tu siedzieli. Tak więc ja już wam dziękuję serdecznie za to tutaj wysłuchanie mego całego tutaj wywodu odnośnie górnictwa na tym serwerze. I chyba tyle, tak więc trzymajcie się, cześć. O właśnie, w opisie jakiś tam będzie kodzik na pety, na jednego peta, na pandę, tak więc kto dotrwał teraz do tego momentu, to wie, że będzie miał coś fajnego. Oczywiście kto będzie pierwszy, no jest jednorazowy. I będą tak się pojawiać takie kodziki pod filmikiem. Tak więc trzymajcie się, cześć, patrzcie na drugi poziom. On dostaje po 9, to jest po prostu, to jest jakiś kosmos, jak on wykopie nie po jeden dostaje, on kopie po kilka tysięcy tego kobla dziennie. Dobra, trzymajcie się, cześć, już nie będę wam zanudzać. To elo.